Chrystus nie ma ciała tutaj na ziemi, oprócz twojego.
To jest ciało wyalienowane.
Tak. A to jest ojciec Grzegorz, który...
Jakbyś stanęła troszeczkę w tym miejscu, dlatego że tu masz wieżę i fajnie komponuje to z tobą, wiesz?
A jak ja dojdę tu, to
Tylko, że macie...
Super.
Dałeś mi ciało!
I co, nagrywasz się?
Tak, co mam powiedzieć?
W tej skórze? Nie ma nóg, tylko twoje.
Dałeś mi ciało! Równo.
Trochę.
Jeszcze raz. Bez... Nie. My... Dałeś mi ciało!
Nierówno.
Bliżej.
Możesz podskoczyć z góry do dołu.
Nie, ja tak o...
Nie, troszkę dalej, bo jesteś wysoki.
Dalej, bo jesteś wyższy.
Po co?
Długopisami,
Ja lubię tak właśnie z krzyżem.
I z długopisami.
No co?
Spoko.
Wiesz co, 20 centymetrów w prawo.
Ja cię zajmie. Jeszcze dwa.
I pół kroku do tyłu. Bo jej się ścina z góry, bo jesteś wysoki.
No.
Do tyłu się musisz cofnąć.
Albo bliżej.
Tylko dociśnij na pół lekko tak właśnie, on mi nastawi wtedy ostrość.
Jeszcze raz.
3, 4.
Dałeś mi ciało!
Dobra.
Chrystus nie ma ciała tutaj na ziemi, oprócz twojego. <laughs> Jeszcze raz. Czekajcie, jeszcze raz.
Ry.
Niektórzy mówią. Jeszcze raz. W tym roku, w trakcie spotkania młodych, będziemy uczestniczyć w warsztatach, w konferencji, w liturgii. Jeszcze.
Konferencji.
I głośno w miarę mówić.
Już mogę?
Ale...
W warsztatach, w liturgii, w
Konferencji.
Warsztaty, konferencje, liturgię, Warszawy.
A zobaczysz twoje niebo.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, ojcze.
Człowiek jest Jezusowi potrzebny.